Sponsorem programu Katamaran Between. Sponsorem programu jest Tourism Seychelles. Pirelli Polska, producent opony Metzeler.
Torneremo al mare, di nuovo a nuotare, sotto l'acqua nessuno ci vede, toccare ti potrò. Na, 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 na. Torneremo al mare, a cercare l'amore, con il caldo dei labbra lucenti, baciare ti potrò. Torneremo al mare.
Cześć Enrico, słuchaj, jestem w tym e, sklepie, biker shopie, o którym Ci opowiadałam. No i chłopaki są e, podekscytowani, że mogą Ciebie również pozdrowić. Tutaj mamy jednego.
Kilatak Enrico.
Yes!
Pasu Kons. Te stożki z Pasu to według mnie najpiękniejsze miejsce w Pakistanie. Wystrzeliwują one na wysokość siedmiu tysięcy metrów dosłownie spod kół motocykla. Jazda tam to prawdziwa motocyklowa nirwana.
Godzina ósma. <laughs> Pierwszy raz spałem chyba tak długo. Mieli rację, że jeżeli nie byłaby ta pobudka, którą oni mają, mogłabym spać jeszcze dłużej. Obudzimy się, idziemy na śniadanie. Długi dzień będzie dzisiaj. Mamy sporo rzeczy do zrobienia. Fajnie. Piękna pogoda. <laughs> Co jeszcze dodać? Fajne towarzystwo. No.
The, the author of the song is is, is uh, Bernie Wellers. The whole group, yeah. This is Bernie Wellers, but the singer's Burning Street.
Burning yeah.
Jak obiecałem, e, będziemy zrobili coś ze skuterami. Zaczynamy od skutery wodne. Yamaha Wave Running <laughs> to jest nasz wybór. Ale e, widzimy też jakiś bardziej kolorowy. It's faster one. E, but I like blue color. E, mamy W X Cruiser. Hello my friends. We are friends of Yamaha. <laughs> Obiecałem i nie ma obiecanki zacanki. Zrobimy, testujemy tego pięknego potwór. Nie ma nic za darmo w życiu, więc w euro około dwadzieścia minut zabawa. Będzie to kosztowało około pięćdziesiąt euro. Nie wiem, ile to jest na rupii, ale powiedzmy, że ufamy ich. No moc około siedemdziesiąt pięć koni, nie mają te dwieście parę, ale ja bym to rozumiał, skoro to wynajmują bez e, e, pozwolenia, to tak wymaga, żeby było, więc e, kolory są piękne. Zobaczymy, czy ujęcia będą na poziomie. Aż do trzy osoby mogą się zmieścić, więc zobaczymy, co z tego będzie. Nasz special tester dzisiaj jest e, na początku Konrad.
Cześć Enrico, słuchaj, jestem w tym e, sklepie, biker shopie, o którym Ci opowiadałam, ale jestem tutaj nieprzypadkowo, bo złapałam e, gumę w swoim e, skuterku i przyjechałam tutaj ją wymienić, naprawić. No i chłopaki są e, podekscytowani, że mogą Ciebie również pozdrowić. Tutaj mamy jednego.
Kilatak Enrico.
Jest! Także słuchaj, tu mamy, tu mamy ich biuro, ale już pokażę Ci, jak wygląda profesjonalny warsztat na Seszelach. Mało tego, jest to naprawdę najlepszy warsztat motorowy na Seszelach. No, Biker Store. I słuchajcie, jesteśmy. Jak Wam się podoba?
If you want to see some bike culture, you need to come Sunday tomorrow.
No i tutaj widzicie, codziennie zbiera się mała grupa tych bikerów seszelskich i oni tutaj sobie naprawiają i szlifują te swoje maszyny, ale mało tego, co niedzielę spotykają się tutaj właśnie w tym miejscu, gdzie jest ten biker shop, mniej więcej w połowie wyspy Mahe, i urządzają sobie y, takie rajdy przez wyspę, więc można ich nie tylko zobaczyć, ale przede wszystkim usłyszeć. No więc tak, Enrico, pozdrawiam Cię z warsztatu na Seszelach, cześć!
Sponsorem programu Katamaran Between. Sponsorem programu jest Tourism Seychelles. Pirelli Polska, producent opony Metzeler.
Naszą podróż po szosie karakorumskiej, zwanej ósmym cudem świata, rozpoczynamy w miasteczku Karimabad, gdzie zwiedzamy dwa fantastyczne forty Baltit i Altit. Tysiącletnie budowle wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Tam czas się zatrzymał. Rakaposhi, góra słynąca z największej deniwelacji na świecie. Zachodnia flanka wznosi się prawie na sześć kilometrów ponad korytem opływającej szczyt rzeki Hunza.
Dojechaliśmy do starego jedwabnego szlaku. Droga częściowo zrekonstruowana biegła właśnie tam. Po drodze do pasu mijamy zjawiskowe jezioro Atabat. Skuszeni nieziemskim kolorem wody wynajmujemy starą, rozklekotaną krypę i przez godzinę pływamy po tym rajskim zakątku. Wiszący most Husseini. Myślałem, że będzie gorzej, już wszyscy mówili, że to taki niebezpieczny most. No trochę się w wełbie kręci, jak się idzie, ale tam do, prze do przejścia. How do you feel, guys?
Perfect.
We feel perfect.
Nothing difficult.
It's not so scary, as
No, no, no.
You wanna go back or you wanna cross?
everybody says.
No, no, we close.
Pasu Kons. Te stożki z pasu to według mnie najpiękniejsze miejsce w Pakistanie. Wystrzeliwują one na wysokość siedmiu tysięcy metrów dosłownie spod kół motocykla. Jazda tam to prawdziwa motocyklowa nirwana, a ja, choć doświadczony w himalajskich włóczęgach, czegoś równie potężnego nie widziałem chyba nigdy w życiu.
Idę nad, na lodowiec e, Pasu. Poprosiłem lokalsa, żeby mnie tam podwiózł, żeby pokazał mi drogę. Myślałem, że to będzie trekking, a okazuje się, że oni wczoraj oddali drogę na ten lodowiec. Droga jest taka, że we dwóch na motocyklu nie możemy pojechać, bo pourywa się tam wszystko. Więc na płaskich momentach jedziemy we dwóch, a pod górkę gościu zasuwa na moto, a ja zapierdzielam na, na nogach. Fajnie. Wczoraj tą drogę oddali. Jeszcze są ślady po tych wszystkich, nie wiem, maszynach, które to porozgarniały te kamienie. A widoki takie. I Pasu. Czad. Coś pięknego, naprawdę. Moje ulubione miejsce w Pakistanie. Polecam. Idziemy do tego lodowca cały czas. No i właśnie się droga skończyła. <laughs> Jesteśmy pierwszymi ludźmi, którzy przejechali tą drogą, bo ona została oddana do użytku wczoraj. No i teraz tak, stoi tutaj taka maszyna i dotąd droga prowadzi, potem już jest koniec. I ci goście, aj! Ci goście robią tą drogę, tych trzech kolesi. Tym oto urządzeniem. Tam cały czas spadają lawiny. Nie wiem, co tam się dzieje, ale chyba jednak tam nie pójdziemy. No bo kurczę, trochę niebezpieczne to jest. Można świrować, ryzykować, kozaczyć, ale jak coś takiego się widzi i słyszy się te spadające kamory, no to człowiekowi, kurczę, trochę się odechciewa takiego ryzyka. Ale nic, idziemy dalej, zobaczymy, co będzie dalej. Doszliśmy do czoła lodowca, ale tu jest po prostu mega niebezpiecznie, dlatego że z tych skał cały czas lecą jakieś kuźwa kamory. Zdecydowaliśmy się iść dalej, ale kurczę, nie jest tu bezpiecznie, naprawdę.
Wracamy, nie dochodzimy. No jesteśmy dwadzieścia metrów od, ale już nie idziemy dalej. Let's go back, brother. Bardzo niebezpiecznie, bardzo.
Jeżeli przegapiłeś odcinek Motowizjoner i nie zdążyłeś na Motowizja i nawet na te pięć sześć powtórki, nie ma problemu. Wszystko się da nadrobić. Wytypujesz Motowizjoner na YouTube i tam znajdujesz i robisz tak nazwane suba, lajkujesz, komentujesz pozytywne, bo the show must go on. Kibicujemy Ukraina i e, pamiętajmy, solidarny i wspieramy.